Cześć, Fluttershy!
Co chcesz?
Muszę dziś wyjść i nie mam z kim zostawić Gummy'ego. Możesz go przypilnować, kiedy mnie nie będzie?
Ale...
Okej, dzięki!
No dobra, gnojku, siedź tu spokojnie, a ja ogarnę coś do jedzenia. Twilight!
Co się stało?
Pinkie Pie zostawiła mnie i krokodylka. Gdy wyszłam, wpadł do mojego miksera i został zmielony.
Oj, dobra, już nie będę się śmiać. Myślę, że powinniśmy kogoś przebrać za Gummy'ego, dopóki nie wymyślimy czegoś lepszego. O, na przykład Spike'a.
O nie, na pewno nie ja. To się nie uda.
Jej, soczek!